W tym filmie pokażę Ci trzy potężne wskaźniki TradingView, które pomogą Ci dostrzec odwrócenia trendu, zanim nastąpią, podążać za trendem, wiedząc dokładnie, gdzie wejść, gdzie wyjść i kiedy całkowicie trzymać się z daleka. Wskaźniki te wskazują punkty zwrotne o wysokim prawdopodobieństwie oraz sygnały kontynuacji, a kiedy je połączysz, otrzymasz jedną z najczystszych strategii, jakie kiedykolwiek widziałem. Zostań ze mną do końca, ponieważ dam Ci dokładne ustawienia i szczegółowe zasady, abyś mógł przetestować tę strategię już dziś. Oto plan. Najpierw omówimy każdy wskaźnik osobno. Następnie pokażę Ci, jak je połączyć, aby uzyskać maksymalny efekt. Na końcu przejdziemy do trybu odtwarzania w TradingView, abyś mógł zobaczyć, jak zasady działają w czasie rzeczywistym. Aby dodać pierwszy wskaźnik do naszego wykresu, najpierw otwórz zakładkę z wskaźnikami. Pierwszy wskaźnik to Support and Resistance Power Channel. Dodajemy wersję stworzoną przez Chart Prime. Pomyśl o tym jak o inteligentnym skanerze. Zamiast ręcznie rysować poziomy, wskaźnik wykonuje pracę za ciebie i pokazuje, gdzie cena silnie reagowała w przeszłości. Ale oto, co czyni go wyjątkowym. Nie tylko rysuje strefy, ale przypisuje każdej z nich moc sygnału. Ten wynik mówi Ci, jak agresywnie kupujący lub sprzedający kontrolowali ten obszar. Na przykład, jeśli widzisz zieloną strefę z określoną mocą kupna, oznacza to, że kupujący zdecydowanie wkroczyli w tym miejscu wcześniej. Gdy cena powraca do tej strefy, istnieje duże prawdopodobieństwo, że ponownie zareaguje. Z drugiej strony, fioletowa strefa z określoną mocą sprzedaży oznacza, że sprzedający dominowali. Gdy cena wróci na ten poziom, można spodziewać się oporu lub przynajmniej spowolnienia. Co więcej, to nie są tylko płaskie linie. Kanał pokazuje pełny zakres z maksimum, minimum, a nawet linią środkową, która często działa jako naturalny punkt zwrotny lub cel. Aby ograniczyć fałszywe sygnały, narzędzie wykorzystuje nawet dwubarowe opóźnienie, aby potwierdzić, czy cena rzeczywiście przebiła się do strefy lub z niej wyszła. Oto jak go używać. Jeśli cena porusza się w górę, ale zmierza wprost do fioletowej strefy sprzedaży o wyniku powyżej 60, to znak ostrzegawczy. Impet może wyhamować, więc to dobry moment na częściowe realizację zysku, zacieśnienie stopa lub otwarcie pozycji krótkiej. I odwrotnie. Jeśli cena spada i wchodzi w zieloną strefę kupna z wynikiem w przedziale 60-70, uważnie obserwuj. Jeśli zobaczysz świecę odrzucenia w tej strefie, często jest to silny sygnał kupna. W swojej transakcji możesz ustawić stop loss tuż pod strefą, a jako cel zysku wybrać następny poziom oporu powyżej. To pierwszy wskaźnik, który mówi Ci, gdzie cena najprawdopodobniej zareaguje. Ale sama lokalizacja nie wystarczy. Potrzebujesz też odpowiedniego momentu.
I tu właśnie wchodzi nasz kolejny niesamowity wskaźnik. Dodajmy go teraz do naszego wykresu.
Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do 1% zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad 50 tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu.
Nazwa wskaźnika to RSI Momentum Divergence Zones Indicator. Wyszukaj go i dodaj na wykres. Jeśli kiedykolwiek próbowałeś ręcznie dostrzec dywergencję, wiesz, jak łatwo je przeoczyć. Ten wskaźnik wykonuje całą ciężką pracę za ciebie. Automatycznie zaznacza bycze i niedźwiedzie dywergencje zarówno w panelu RSI, jak i bezpośrednio na wykresie. Dywergencja bycza ma miejsce, gdy cena tworzy niższy dołek, ale RSI pokazuje wyższy dołek. To znak, że presja sprzedażowa słabnie, nawet jeśli wykres nadal wygląda niedźwiedzio. Dywergencja niedźwiedzia to przeciwieństwo. Cena tworzy wyższy szczyt, a RSI pokazuje niższy szczyt. To znak, że impet kupujących się kończy. I tu pojawia się potężne połączenie. Możesz łączyć go ze strefami Power Channel. Jeśli zauważysz formującą się dywergencję byczą wewnątrz silnej strefy kupna, to oznacza, że miejsce i czas idealnie się pokrywają. I odwrotnie, dywergencja niedźwiedzia w silnej strefie sprzedaży to poważne ostrzeżenie przed spadkiem. Oto kilka szybkich scenariuszy. Wyobraź sobie, że rynek spada do zielonej strefy kupna o wyniku powyżej 60. W tym samym czasie narzędzie RSI zaznacza dywergencję byczą. To znak, że sprzedający tracą siłę. Możesz więc otworzyć pozycję długą w tym miejscu. Następnie stop loss można ustawić tuż pod strefą, a jako cel wybrać następny opór powyżej. To proste, łatwe do wdrożenia i jednocześnie skuteczne. Albo inny scenariusz. Rynek jest w trendzie wzrostowym, zbliża się do fioletowej strefy sprzedaży, a RSI pokazuje dywergencję niedźwiedzią. Nawet jeśli cena nadal rośnie, to sygnał do realizacji zysku lub nawet otwarcia pozycji krótkiej, jeśli uzyskasz potwierdzenie. W konsolidacjach dywergencje pomagają wyłapać krótkoterminowe odbicia. Bycze na dole, niedźwiedzie na górze. A co najlepsze, nie musisz niczego sam rysować. Wszystko oznaczane jest automatycznie. Teraz pora na ostatni element. Tu wszystko łączy się w całość. Porozmawiajmy o ostatnim wskaźniku, który chcę Ci pokazać. Otwórz ponownie zakładkę z wskaźnikami i wyszukaj Mutinabi A i Fresh Algo FA24. Następnie dodaj go do wykresu. To kompletny system egzekucji wbudowany bezpośrednio w Twój wykres. Nie tylko pokazuje kup lub sprzedaj. Natychmiast podaje punkt wejścia, stop loss i kilka poziomów take profit. To jakbyś miał asystenta na ekranie, który mówi: oto plan. Gdy Fresh Algo generuje sygnał buy plus lub sell plus, to nie jest tylko etykieta. Wraz z nim pojawia się predefiniowana linia stop loss oraz poziomy TP1, TP2, TP3 zaznaczone powyżej lub poniżej.
Możesz realizować częściowy zysk na TP1, zmniejszyć pozycję na TP2 lub trzymać do TP3. Ma też pulpit wielointerwałowy pokazujący ogólny trend, zmienność i informację, czy rynek jest w trendzie czy w konsolidacji. Dzięki temu nie podejmujesz decyzji w ciemno, wiesz, czy szerszy obraz wspiera transakcję. Oto jak użyć go z Power Channel. Załóżmy, że cena spada do silnej strefy kupna z wynikiem powyżej 60 według naszego wskaźnika. Nie kupujesz od razu. Czekasz. Po kilku świecach Fresh Algo pokazuje sygnał Buy Plus w tej samej strefie. Masz teraz zgodność sygnałów. Masz lokalizację z Power Channel i egzekucję z Fresh Algo. Wchodzisz na sygnale, ustawiasz stop w zaznaczonym miejscu i zarządzasz pozycją przy użyciu poziomów TP widocznych na ekranie. Niesamowite, prawda? Analogicznie, zasady dla transakcji sprzedaży są odwrotne. Jeśli cena rośnie do silnej strefy sprzedaży, a Fresh Algo wyświetla sygnał Sell Plus w jej wnętrzu, tak jak w tym przykładzie, to twoje potwierdzenie. To podejście jest mechaniczne. Power Channel pokazuje kluczowe poziomy dużego kapitału. RSI Divergence wskazuje, kiedy zmienia się momentum, a Fresh Algo daje gotowy plan transakcyjny. Gdy je połączysz, eliminujesz impulsywne transakcje i działasz tylko wtedy, gdy warunki są po twojej stronie. Oczywiście żadna strategia nie jest kompletna bez testowania. Tryb odtwarzania w TradingView bardzo to ułatwia. Zacznij od testowania każdego wskaźnika osobno. Nie pomijaj testów na różnych interwałach czasowych. To, co działa na H1, może zupełnie inaczej zachowywać się na M15 lub H4. Celem nie jest perfekcja. Celem jest zrozumienie, jak każde narzędzie działa osobno i razem, abyś wiedział, czego się spodziewać podczas realnego handlu. Jeśli podobało Ci się to omówienie, zostaw lajka i subskrybuj TrippaTrading. Dzięki za obejrzenie do końca, do zobaczenia w kolejnym filmie.